Chciałam się ciebie zapytać, co myślisz o piosence Alicji Szemplińskiej, no bo to właśnie ona pojedzie reprezentować nasz kraj do Rotterdamu.
Piosenka Ali przypomina mi Skyfall. Myślę, że mogłaby pasować do jakiejś polskiej wersji, czy jakiejś nowej wersji Bonda w ogóle. Przypomina mi Skyfall.
Uważasz, że z takim utworem mamy szansę na zajęcie wysokiej pozycji?
Tak. Myślę, że jak jest takie tak bardzo epic i tak po prostu mega i emocjonalnie, też zależy od stagingu, od tego show, jak to się uda całe zrobić, wymyślić i jak Ala zaśpiewa.
To jest wielki utwór, to jest utwór w klimacie Bonda i wszystkie utwory bondowe mają coś takiego w sobie, albo może nie wszystkie, ale większość, że gdzieś tam dotykają głębi. No i ten utwór tak działa, więc on mi się bardzo podoba i uważam, że Alicja go świetnie wykonuje i naprawdę trzymam kciuki mocno za nią, żeby podbiła Eurowizję. No i chyba tyle. <laughs>
Czy ten utwór w końcu może dać nam szansę na zwycięstwo?
Ja tak co roku sobie mówię, że to na pewno ten utwór, który nam da szansę. No mam nadzieję, że tak. No, tak zdecydowało jury dzisiaj, tak zdecydowali widzowie, więc znaczy, że oczarował kogoś w naszym kraju i mam nadzieję, że ta magia, która płynie z tego utworu, z tego pięknego, potężnego, wielkiego utworu, który się połączył z pięknym, potężnym głosem Alicji, oczarowała tutaj w Polsce, ale oczaruje też ludzi na całym świecie, bo nie tylko w Europie. Ma szansę, dopóki piłka w grze, to się wszystko może wydarzyć. Jeszcze trochę jest czasu, żeby poćwiczyć ten utwór, żeby to dopracować, żeby dopracować oczywiście całe widowisko na scenie, więc no, mam nadzieję, że będzie super na Eurowizji w tym roku.